No i słuchajcie, jesteśmy po trzepanku po włoskiej stronie. Tak wygląda bezcłowa sala po włoskiej stronie. Przejdziemy się, popatrzymy, winiaka kupimy. A jest tutaj wybór ogromny win. Nie żartuję, nie będę brał wina. Kto wypina tego wina? No, a czemu ja mówiłem na te, na te trzepanko tamożnia? Bo to tak, jak kiedyś jeździliśmy z kumplem, nie? Do ruskich, do Grodna, to jeszcze była Związek Radziecki. Tak się przechodziło przez granicę, no to Ruscy zawsze mówili na... Celnicy mówili zawsze, ta można, ta nie można. Czyli to można prze, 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 czy tam zabrać ze sobą, a tego nie można. No i tak nazywało się tamożnia. To można, to nie można. Tamożnia. No tutaj to mamy centrum perfum i alkoholi. Hej, kurde, sprzęt jest, jakby nie patrzeć. Znowu sprzęt do wygrania. Albo tylko jako, jako wystawa. No tutaj to wali perfumami na, na kilometr, powiem tak. No. Co to jest? Special price. dziesięć euro. Ale co to jest? Jak... Wiadomo, czy to nie jest, nie jest jakiś likier. Nie mogę tego wziąć. Przejdziemy się, a potem sobie wyłączę kamerę już na spokojnie. Na spokojnie obejrzę, co tutaj mogę zakupić za te eurusy. Bo już teraz to prawdopodobnie w plecaka może nie, mo- nie mogę zapchać, ale, ale coś mogę dopakować do plecaka. No. Maseczkę, widzicie? Nawet przy nagrywaniu trzeba mieć maseczkę. Niestety takie tu są obostrzenia. Tak to wygląda, słuchajcie. Myślałem, że już za nagrywanie coś będzie, ale nie, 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 nie. Można nagrywać, można pokazywać. Także. Ale maskę trzeba mieć na nosie. A myślałem, że sobie swobodnie pogadam, no. A tu dupa. <clears throat> No i tutaj są nasze gate'y, nasze wyjścia. My na obecną chwilę mamy do Warszawy A zero pięć, A zero pięć, czyli tam. <clears throat> Ale jeszcze mamy kupę czasu. Mamy, tak, e, słuchajcie.
Не выдержала. Она Юле сказала, Юля выдохнула. Потому что штука хорошая была очень молоденькая. Она забрала у меня паспорт.
Koniec przygody. Niestety. Rzymskiej oczywiście. Bo jeszcze Warszawa mnie czeka. I prrr, postój. Kurwa, drugi postój przy taśmie. O, był korytarzem. Korytarzem. Bezpiecznym korytarzem. O kurna.